Rozdział pierwszy. Poranny telefon. Czy Batura może nas podsłuchiwać? Chełm, ulica Lwowska. Magazyn na strychu. Skrupuły pana Tomasza. Ciężarówka z bezcennym ładunkiem. Brzęczący namolnie telefon wyrwał mnie z głębokiego snu. Halo? Wymamrotałem schrypniętym głosem w słuchawkę. Witaj, Pawle. Głos szefa słychać było słabo, jakby pochodził z księżyca. Mam nadzieję, że nie obudziłem. Ale szefie... Dobra, dobra, nieważne, jest dziesiąta. Spojrzałem na zegarek i zamarłem. Faktycznie była dziesiąta. Od godziny powinienem był tkwić za biurkiem w Ministerstwie Kultury i Sztuki. Przepraszam, ja... Nieistotne. Miałem pracowity dzień. Możesz tu do nas przyjechać? Do ministerstwa? Szef westchnął. Pawle, obudź się. Nie do ministerstwa. Jestem w Chełmie. Zaspana wyobraźnia podsunęła mi widok pana Tomasza przebranego w mundur i siedzącego w okopie z automatem w dłoni. W Chełmie? Powtórzyłem. W mieście Chełm, huknął. Zapamiętaj adres. Ulica Lwowska siedem. Lwowska siedem. To koło dworca P K S u. Z pewnością znajdziesz. Powtórz adres. Lwowska siedem, miasto Chełm. Znakomicie. Pakuj się do pociągu i przyjeżdżaj. O dwunastej zero siedem z dworca centralnego z przesiadką w Lublinie. Spodziewam się, że będziesz tu gdzieś na szesnastą. Stało się coś? Zapytałem ostrożnie. Szef milczał, ale wyobraziłem sobie, jak energicznie kiwał głową. Zaraz potem rozłączył się. Był chłodny czerwcowy dzień. Chełm spodobał mi się na pierwszy rzut oka. Wyglądał na miłe, spokojne, senne, prowincjonalne miasto. W powietrzu unosiła się ledwo uchwytna atmosfera zapyziałej prowincji. Większość domów przy wiodącej do dworca ulicy pamiętała jeszcze pierwszą wojnę światową. Tylko sunące po dziurawym asfalcie samochody psuły to wrażenie. Na szczęście zza drzew prześwitywały kopuły kościoła. Z kamienic odpadał tynk malowany po raz ostatni jeszcze przed drugą wojną światową. Gdzieniegdzie rozstawiono rusztowania i odnawiano elewacje. Przeszedłem koło pawilonu spółki Labirynt i zakręciłem koło kościoła. Ulica Lwowska opadała w dół. Przyjemnie było dać odpocząć nogom. Przed kamienicą oznaczoną numerem siódmym stał samotny policjant. Popatrzyłem na budynek. Dom miał trzy piętra, sądząc po obramowaniach okien, pamiętał jeszcze stare carskie czasy. Mur znaczyło kilka paskudnych pęknięć. Zapukałem do masywnych dębowych drzwi. Kim pan jest? Zagadnął nieoczekiwanie milczący policjant, stojący pod oknem. Paweł Daniec, Ministerstwo Kultury i Sztuki. Policjant podszedł bliżej. Czy może pan okazać jakiś dokument? Pokazałem mu legitymację służbową. Kiwnął poważnie głową. Dziękuję, sam pan rozumie. Ostrożności nigdy za wiele. Ale co tu się właściwie dzieje? Uśmiechnął się szeroko. Wyjaśnię panu wewnątrz. Wyjął z kieszeni klucz i przekręcił go w zamku. Drzwi stanęły otworem.
Niech pan uważa, podłoga jest mocno dziurawa, ostrzegł. Stanąłem zdezorientowany w sieni. Po schodach na górę dobiegł mnie głos policjanta, a potem zazgrzytała zasówka, gdy przekręcił od zewnątrz klucz w zamku. W budynku było dość ciepło. Ktoś napalił w piecach. Wdrapałem się na górę po długich, trzeszczących schodach. Wreszcie stanąłem u stóp drabiny prowadzącej na tajemniczy strych. Z góry usłyszałem podniecony głos szefa. Wspiąłem się po drabinie i stanąłem oślepiony, mrużąc oczy w świetle kilku halogenowych reflektorków. Jak mogłem się zorientować, strych zawalony był stosami rozmaitych rupieci i kartonowych pudeł. Hop, hop! Pan Tomasz zawołał gdzieś zza stosu kartonów. Ominąłem chwiejną piramidę i prawie wpadłem na jego plecy. W powietrzu uniósł się kurz, kilogramy kurzu. Witaj, Pawle, powiedział pan Tomasz. Świetnie, że jesteś. Pomożesz w tej robocie. Rozejrzałem się. Dwaj mężczyźni grzebali w wielkim stosie skórzanych siodeł, jakichś szmat będących chyba w zamierzchłej przeszłości płaszczami oraz innych dziwnych rupieci. Potknąłem się o zardzewiałą zbroję husarską. Ostrożnie, ostrzegł mnie szef. Patrz pod nogi. Pełno tu butelek. Szkoda je rozdeptywać, niektóre pamiętają jeszcze początki ubiegłego wieku. Gdzie my jesteśmy? Wykaszlałem pytanie razem z dławiącym mnie kurzem. To rekwizytornia jakiegoś teatru? Dwaj grzebiący w rupieciach mężczyźni roześmieli się rozbawieni. Rekwizytornia? Parsknął jeden. Panie Tomaszu, a mówił nam pan, że pański pomocnik skończył historię sztuki. Zamarłem zaskoczony przypuszczeniem. Podniosłem z ziemi szablę. Była nieco zaśniedziała po wierzchu. Skóra pokrywająca pochwę popękała, ale zdobiące jelec drobne błękitne kamyki lśniły jak świeżo wypolerowane. Przetarłem je dłonią. To przecież turkusy, wyjąkałem. Tak, to wszystko jest prawdziwe. Poczułem zawrót głowy. Doszedłem do siebie piętro niżej. Leżałem na kanapie, a szef delikatnie mną potrząsał. Natrzeć mu skronie wódką, zaproponował ktoś ze strychu. Już mi lepiej, powiedziałem siadając. Co to za strych? Coś w rodzaju prywatnego muzeum, uspokoił mnie pan Tomasz. Po prostu któryś z dawnych właścicieli był zapalonym kolekcjonerem. Przecież tego wszystkiego jest tyle, że można by zbudować drugie Muzeum Wojska Polskiego. No, nie przesadzajmy, zaprotestował pan Tomasz. Muzeum Wojska Polskiego ma czterdzieści tysięcy eksponatów, z czego wystawia może około tysiąca, a my na tym strychu jak do tej pory skatalogowaliśmy wstępnie kilkaset. Ale nie wątpię, że gdyby wtargnął tu na przykład Jerzy Batura, to miałby z czego utrzymywać się do końca życia, a i dla trzeciej generacji łowców dzieł sztuki by wystarczyło. Uśmiechnąłem się, wyobrażając sobie wielopokoleniową dynastię handlarzy z rodu Baturów i równie liczny klan walczących z nimi panów samochodzików. Do rzeczy. Głos szefa sprowadził mnie na ziemię. Musimy to wszystko wstępnie skatalogować. Potem popakować w pudła i przygotować transport do Warszawy. No, ciężko będzie.
Kartony już mamy, gorzej z ludźmi, uśmiechnął się. Z inwentaryzacją poradzę sobie. Ty będziesz tylko znosił pudła na dół. Z tyłu podstawiona jest ciężarówka. Pilnuje jej drugi policjant. Nie można by wziąć do tego miejscowych, nie ludzi z ulicy, ale zaufanych pracowników Muzeum Miejskiego? Twarz pana Tomasza ściągnęła się. Jest z tym mały problem, powiedział. Chodzi o to, że miejscowe muzeum na razie nic o tym nie wie i na polecenie ministra ma tak pozostać. Odpowiadamy za to głową. A dlaczego? Otworzył pudło stojące koło wersalki i wyjął z niego nabijaną mosiężnymi płytkami uzdę końską. Popatrz na tą skórę, Pawle, powiedział. Kruszy się, podpleśniała. Mosiądz koroduje. Wszystkie te przedmioty musimy poddać natychmiastowej konserwacji. Tymczasem miejscowe służby nie posiadają wystarczającego wyposażenia logistycznego. Złapałem się za głowę. Chcecie im zwinąć sprzed nosa taki skarb tylko dlatego, że nie mogą go zakonserwować? Dokładnie tak. Sam przyznasz, że to chyba właściwe rozwiązanie. Zawahałem się. To nie powinno być tak, powiedziałem wreszcie. Znaleziska dokonano na ich terenie. Wiele z tych przedmiotów to cenne pamiątki związane z przeszłością tych ziem. Popatrzyłem w osłonięte okularami oczy pana Tomasza i dostrzegłem w nich wahanie. Usta ściągnęły mu się. Masz rację, powiedział cicho. Ja też o tym myślałem, ale zdołałem na jakiś czas zagłuszyć głos sumienia. Co proponujesz? Zamyśliłem się. Rozważałem wszystkie za i przeciw. Wreszcie odezwałem się. Mówiłem wolno, starannie dobierając słowa. Nie ulega wątpliwości, że przedmioty te należy stąd zabrać i poddać w Warszawie konserwacji. Najlepszym wyjściem będzie wywiezienie ich, ale jednocześnie należy przekazać pracownikom miejscowego muzeum pełną kopię inwentarza, na podstawie której będą mieli potem możliwość dochodzenia swoich praw i przynajmniej wypożyczenia tych zabytków z Warszawy celem zorganizowania wystaw tematycznych. Pan Tomasz poweselał. Sprytnie, powiedział. Ale szefie, tak właśnie zrobimy. Jak się czujesz? Już mi przeszło. Po prostu to oszołomienie. No to do dzieła. Siedem godzin później padałem ze zmęczenia, ale prawie wszystkie pudła znalazły się na dole, bezpiecznie zamknięte w metalowym brzuchu ciężarówki. Wdrapałem się na górę. Pan Tomasz siedział na fotelu z filiżanką kawy w dłoni. Opadłem na sąsiedni fotel. Z boku wyglądało to nawet zabawnie. Panowie Konrad i Zbyszek stawali przed szefem z wygrzebanym przedmiotem w dłoni. On unosił aparat fotograficzny Minolta, wciskał ustawienie ostrości. Cicho brzęczał zoom, potem ręka szefa wciskała guzik i błyskał flash. Siodło kawaleryjskie, lata pięćdziesiąte dziewiętnastego wieku, srebrzony mosiądz. Stan zachowania czwarty. Numer ewidencyjny C siedemnaście łamane przez siedemset osiemdziesiąt jeden. Zdjęcie numer dwadzieścia sześć, rolka piętnasta. Pudło numer sto trzydzieści jeden. Wyręczyłem go w wypełnianiu formularza, za co był mi wdzięczny. Dochodziła północ. Mocna kawa pachniała upojnie. Wreszcie długopis zaczął wypadać mi ze zdrętwiałych palców. Policjant sprzed domu wycofał się do sieni. O północy zmienił go kolega. Wreszcie pan Tomasz przerwał pracę. Wystarczy na dziś, powiedział. Wszyscy spać. Zatrzasnęliśmy klapę i zapieczętowaliśmy ciężarówkę, a do drzwi przyczepiliśmy alarm.
Pan Tomasz urządził pobudkę o siódmej rano. Odświeżyłem się wodą zaczerpniętą z pompy na podwórku, potem wyskoczyłem do sklepu naprzeciwko i kupiłem co trzeba na śniadanie. Oczywiście dla pełnego oprzytomnienia nieodzowna okazała się kawa, choć poprzedniego wieczoru wypiłem jej tyle, że czułem do niej serdeczne obrzydzenie. Szef wyraźnie śpieszył się, chciał jeszcze przed południem wyprawić transport w drogę. Na szczęście na strychu pozostało już niewiele zabytków. Zaledwie dwieście. Po pięciu godzinach roboty zapakowane czekały na wyjazd. To duże ryzyko przewozić ten ładunek tak za jednym zamachem, zauważyłem. Pan Tomasz uśmiechnął się lekko. Najlepszą bronią jest tajemnica, powiedział. Nie wątpię, że Jerzy Batura na wieść o tym, że przez kraj będzie jechać ciężarówka wypełniona zabytkami wartości, lekko licząc dwóch milionów nowych złotych, zorganizowałby zasadzkę na drodze. Zresztą może go przeceniam. Czy naprawdę wszystko utrzymane jest w tajemnicy? Zagadnąłem. Załóżmy, że Batura podsłuchał naszą rozmowę. Wie, że pojechałem do Chełma. Jeśli zorientował się, że pan wyjechał sobotnim świtem jedną ciężarówką ministerstwa gdzieś w Polskę, to składając te dwa fakty, może się zaczaić przy szosie na Stołpie, bo to najkrótsza droga do Warszawy. Jeśli zna numery wozu, a myślę, że ich zdobycie nie jest dużym problemem, to sądzę, że z zasadzką już może czekać. Proszę też nie zapominać, że ktoś z ministerstwa sypie. Pan Tomasz uśmiechnął się, rzucając mi przenikliwe spojrzenie z nad okularów. Pomyśleliśmy o tym, powiedział. W tym momencie na podwórko wszedł młody policjant, niosący pod pachą wypchaną torbę. Witam panów, powiedział. Kapitan Iwańczuk. Jestem na polecenie komendanta wojewódzkiego, odpowiedzialny głową za ciężarówkę i jej ładunek. Uścisnęliśmy sobie dłonie, przedstawiając się. Obejrzał uważnie samochód. Rygle z tyłu wyglądają solidnie, powiedział. Numery rejestracyjne to pewien problem. Z torby wydobył nowe tablice. Zaraz je wymienimy. Popatrzył w zadumie na bok pojazdu. Z torby wyjął duży rulon i szmatkę. Przetarł starannie lakier, a następnie zręcznie nakleił wielką nalepkę. Pan Tomasz zachichotał. Ubojnia przemysłowa Świntex w Chełmie, przeczytał. Dostarczamy mięso wołowe, wieprzowe i cielęcinę. Na boku samochodu pysznił się obrazek przedstawiający uśmiechniętą świnkę z kwiatkiem w zębach. To nie wszystko, powiedział kapitan. Zaraz za Lublinem wykonamy ponowną zmianę tablic rejestracyjnych i wyglądu wozu. Rozwinął kolejny rulon, który informował. Rzeźnia sanitarna i fabryka kleju kostnego Altair. Pan Tomasz chichotał, a ja ledwo zdołałem się powstrzymać. No, a gdyby przyszło co do czego, rozchylił torbę. Wewnątrz leżał pistolet maszynowy Uzi i kilka granatów. Mam C B radio i telefon. W każdej chwili mogę wezwać posiłki. Sądzę, że mogą panowie spać spokojnie. Pan Tomasz uśmiechnął się szeroko. No cóż, pozostaje mi życzyć panu szerokiej drogi. Pożegnaliśmy się i samochód odjechał. Myślałem, że też wracamy, zdziwiłem się. No, niezupełnie. Teraz wreszcie nadszedł czas, by cię wtajemniczyć w moje plany. Znaleźliśmy coś na strychu. Co jeszcze? Zdumiałem się. Chodźmy. Pan Tomasz wykonał ręką zachęcający gest. Ruszyliśmy ulicą Lwowską pod górę.